Według zestawienia konkursów prowadzonych przez Kuratorium Oświaty wygaszane już w tej chwili gimnazjum nr 3 zajmuje trzecie miejsce wśród szkół rejonowych na tym poziomie kształcenia.
Te informacje, które pojawiły się z Kuratorium Oświaty na temat tego, jak pozycjonowane są w cudzysłowie oczywiście ujmując gimnazja szczecińskie, te rejonowe, bo nie mówimy o tych bezrejonowych, które siłą rzeczy jakby są ciągnięte w górę, pokazuje przede wszystkim jakość edukacji, którą mamy w Szczecinie. I tutaj w przypadku tego konkursu czy rankingu bardzo ciekawym zjawiskiem jest to, które miejsce zajęło gimnazjum numer 3, które jest szkołą w likwidacji.
Gimnazjum przy ulicy Malczewskiego jest w trakcie likwidacji. 2 lata temu prezydent Krzystek podjął decyzję o wygaszaniu tej szkoły, a radni miejscy zgodzili się z nim.
Bo wiemy, że za chwilę ta szkoła właśnie przestanie istnieć mimo ogromnej akcji wspierającej tego, że tak dużo ludzi walczyło o tą szkołę. To pokazuje, jak ważny jest właśnie ten czynnik ludzki w edukacji. I też pokazuje niestety, ale miernotę naszej edukacji, czy zarządzania oświatą w Szczecinie, bo tutaj radni, przynajmniej znaczna część z radnych twierdziła, że nieważne są wyniki, bo to jest szkoła, która nie od dziś jest dobra, nie od dziś zdobywa świetne miejsca w poszczególnych konkursach, olimpiadach, zawodach. I mimo wszystko, jeżeli dla niektórych radnych i dla prezydenta nie ma to znaczenia, no to znaczy, że bardzo źle z naszą oświatą w naszym mieście.
Uczniowie, którzy należeliby do rejonu Trójki, będą mogli wybrać gimnazjum nr 8 przy ulicy Dubois, które nie ma w konkursach kuratorium ani jednego laureata lub finalisty. Pojawia się także obawa, czy decyzja o likwidacji szkoły jest słuszna i czy plany dotyczące samego budynku zostaną zrealizowane.
Boję się, że będzie niestety tak, jak jest dzisiaj z Maciusiem, ze szkołą podstawową na Obrońców Stalingradu, która była też dobrą szkołą, też została zlikwidowana pod hasłem planowanych inwestycji. Dzisiaj hula tam wiatr, inwestycji nie ma żadnych, dzieci tłoczą się w innej podstawówce i uczą na dwie zmiany. I dlatego jakoś trudno jest mi uwierzyć w to, że te zapowiedzi, że w miejsce gimnazjum numer 3 pojawi się tam podstawówka, która jest sąsiadującą placówką. Trudno jest mi uwierzyć, że tam rzeczywiście pojawią się te dzieci. Obawiam się, że to będzie kolejna szkoła, która pójdzie na zmarnowanie i bardzo, bardzo tego żałuję.
Pomimo trwającej prawie 2 lata walki rodziców i nauczycieli, także na drodze sądowej, gimnazjum nr 3 ostatecznie zniknie z mapy Szczecina z końcem tego roku szkolnego.